Ten program oglądacie dzięki firmom LED Lancer, Tamet.pl, Kolba.pl, Delta Optical, Togo, Prostore.pl, FW Kea, Leśniczówka, Max Mięs, Strzelec, Kaliber.pl, Hafex. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maciek.
Cześć Piotr.
Dziś wróciliśmy ponownie do marki FOMEI, czyli do kolejny etap, czyli kolejna luneta.
Kolejny etap.
Za nami pierwszy odcinek, który już mieliście okazję obejrzeć i skomentować.
2,12,50 lunetka, tak?
Dokładnie. Dziś na warsztat z trzech produktów, które otrzymaliśmy, bierzemy drugi, czyli lunetę 4,5 do 27. No, spore powiększenie.
I również 50 obiektyw.
I również 50, razy 50 obiektyw. FOREMAN THC. Całkiem przyzwoita luneta. To się okaże. Zobaczymy to za chwilę. Maciek, czyj powinność? Zostanie nam jeszcze jeden sprzęt, ale ten sprzęt w kolejnym odcinku. Ok. Standardowo pokaż kotku, co masz w środku. Zanim ty rozpakujesz z worka, to ja powiem, że mamy imbus, mamy ściereczkę i mamy dekujemy za nakupku, czyli dziękujemy za zakupy. To po czesku.
Mhm.
Kretik był, kret, nie.
Krecik, o, ulubiona bajka.
Jak? A moja też, a ja, wiesz jak się... I rumca jest jeszcze.
Ahoj! <laughs>
<laughs> Ahoj! A jeszcze krecik, ja lubiłem krecika, rumcajsa, ale tak naprawdę my możemy się, słuchajcie, wam kojarzyć chyba tylko z jednym. Zobaczcie, Maciek, zrób tak.
Bajka sąsiedzi. Któż z nas nie oglądał sąsiadów? Dwóch gości, którzy robili cuda. To prawie tak jak my. Fajnie jest powspominać lata dzieciństwa, krecika, różnego rodzaju misie pluszowe i inne historie. Któż z nas nie miał misia, ale nie o tych zabawkach. Dziś o zabawkach dla dużych chłopców, którzy kochają broń, którzy kochają amunicję, którzy kochają przebywać na strzelnicy, w łowisku, bo ta luneta
I szanują swoje kieszenie.
i szanują swoją kieszeń. To jest dobry patent na reklamę. Któż z nas, ja też byłem kiedyś chłopcem i dostałem cukierek od mojego dziadka, a ja dostałem lunetę marki FOMEI od dziadka i mam ją do dziś. I szanujemy kieszeń. Nie, tak naprawdę żartujemy sobie teraz, ale słuchajcie tak, jeżeli chodzi o ceny, ceny jak najbardziej za chwilę Wam też przybliżymy, ale najpierw luneta. No i to jest dobre. I szanują swoją kieszeń. Okej, Maciek, jak Ci się klika?
Tutaj się nie klika. Paralaksa chodzi płynnie. Myślę, że nawet troszkę lepiej niż tej 2.12.
Mhm. Aha.
Przynajmniej wygodniej troszkę to się kręci.
Mhm.
Klapki no, są tak, są dodane.
Fajnie, że są. Zazwyczaj trzeba dokupić.
Nie ma tych osłon, które są na gumce na całej długości.
Mhm.
Nie są to klapki powiedzmy wysokiej jakości, ale są, tak?
Ale są.
Tak.
Ceńmy sobie to, że te klapki są zawsze, jeżeli ta klapka Ci nie odpowiada. O kurde, ale no jednak... No.
<laughs>
Przepraszam, Maciek ma troszkę powera. Zawsze jeżeli klapka fabryczna, która jest w zestawie, wam nie odpowiada, możecie sobie dokupić inną klapkę, aczkolwiek kurde, no jest i to jest to fajny dodatek, za który nie trzeba płacić.
Sposób. <laughs> Dość
No, regulacji dioptrii, fajnie, no.
długi zakres regulacji dioptrii, tak? Regulacja ogniskowa, czyli powiększenia.
I też bym powiedział, że tak jak widzę, płynniej chodzi niż w tej lunecie myśliwskiej, jednak być może tutaj producent...
Też płynnie chodzi. Bazy są blokowane z możliwością wyzerowania, bo są imbusy, którymi możemy popuścić i zrobić sobie zero.
Aha, to fajna rzecz.
No zero stop raczej nie ma pod spodem, tego nie wiem. Nic w opisie nie jest napisane, więc z tym, że to nie jest luneta taka typowa do, nie wiem, dystansów i do strzelania na kilometry, tak?
Mhm.
Czyli powłoki są inne w tej lunecie jak w tamtej, którą przynajmniej kolor tych powłok jest troszkę inny.
Aha. Mhm. Czekaj, ja to zawsze zaglądałem, jak ty tam mówiłeś, w tym napylenie, jak wygląda napylenie, nie?
Do środka, napylenia, tak jak są. Im droższa optyka, tym ładniej to jest wykończone, tak?
Mhm. Do pewnego czasu nie wiedziałem, będąc zwykłym użytkownikiem, nie zaglądałem nigdy do lunety do środka, tylko zaglądałem przez lunetę, a jednak musicie pamiętać o tym, że warto zajrzeć z tej drugiej strony i ustawić ją tak, tylko żeby zobaczyć, jakie jest napylenie w środku. Luneta...
Siatka celownicza jest balistyczna, tak? Czyli mamy poprawki wysokości, tak, poprawki na wiatr również, z tym, że nie ma choinki typowej, tylko są nacięcia.
Mhm.
Czyli jeżeli byśmy kręcili na 0, to jesteśmy w stanie na poziomej belce strzelać też z poprawką na wiatr.
Przesunąć. Ok.
No cóż, jeżeli chodzi o jakiekolwiek opinie te dalej, tak, no to musimy wyjść tak, no na strzelnicę, tak,
Montujemy to na tikę i jedziemy do pana Rysia do Nietkowa, do Doliny Żwirowej na strzelnicę. Mamy amunicję, standardowo ja o tym mówię, ale przypominam, dlatego że słuchajcie, to fajne, to miłe, jeżeli są firmy, które wspomagają taki kanał jak nasz, choćby właśnie tym, że możemy otrzymać od nich amunicję do strzelania. Z kalibru jakiego strzelamy? Z 308
308 akurat będziemy tak, akurat oba będziemy mieć w 308.
i też, słuchajcie, i też na amunicji Federal. Czyli mógłbym powiedzieć, będziemy próbowali strzelać tego na dalsze dystanse. No co prawda będzie to dystans do 300 metrów, czyli 300-metrowy. Jednak z amunicji myśliwskiej marki Federal od firmy Caliber. Maciek, co jeszcze o lunecie? Wagowo?
To jest raczej jest zgrabną lunetą.
Przedstawimy, myślę, do najcięższych nie należy.
Aha, co jeszcze ważne, w tamtej lunecie poprzednim modelu, w tym 2.12 mieliśmy regulację przesunięcia siatki celowniczej 1/4 MOA, a w tym przypadku mamy 1/8 MOA, czyli jest bardziej precyzyjna, co jest ważne, gdy strzelamy na dalsze dystanse, gdzie wiadoma sprawa, no na 100 metrów załóżmy mam 1/8 MOA, ale na 200, 300, 400 metrów nam się to zmienia i czasem wychodzi tak, że na tym dalekim dystansie robię klik lunetą, gdzie mam 1/4 MOA i jest albo wyżej, albo niżej.
No właśnie. Tak. Okej. Tak.
Ciężko jest w środek wjechać tym punktem, więc tutaj mamy 1/8 MOA, czyli bez problemu powinno być.
Okej.
To o tym mówiłem właśnie wcześniej, ale to tak.
Okej. W porządku. Zatem pokrótce luneta przybliżona. Wszystkie informacje dotyczące lunety, ceny, wagi i wszystkich rzeczy, które powinniście wiedzieć o tym sprzęcie już na strzelnicy, bo mamy pudełko otworzone, widzieliście, co jest w środku, widzicie, jak wygląda luneta. My ją zabieramy na strzelnicę, montujemy na broń i zaczynamy to, co lubimy najbardziej.
Czy to będzie powrót marki FOMEI?
Tego nie wiem. Tego nie wiem, bo nie strzelałem z tej lunety i myślę, że my nie jesteśmy osobami, które mogą powiedzieć o tym, czy to będzie powrót marki FOMEI, czy nie. Jednak powiem tylko tyle. Mieliśmy kiedyś w programie też lunetę włoskiej firmy. To był, no może nie będę wymieniał nazwy, możecie się sobie odnaleźć. I była to optyka do 1000 zł. Pamiętasz? Testował to jeden z naszych kolegów, Maciej Michalak, z którym razem jesteśmy w kole. Maciej, pozdrawiamy. I pamiętam, że wtedy testowaliśmy to i w łowisku, i na strzelnicy. I z tej lunety strzelaliśmy w nocy i rzeczywiście ona się spisywała.
Potem widziałem u wielu kolegów, zresztą widzieliśmy też, pamiętasz, na Iwie w tym roku też była ta marka, a jest to marka włoska.
Mhm.
Tam to była luneta marki włoskiej. Jednak Czesi są nam trochę...
Marka włoska.
Marka włoska.
Trzeba to...
Jednak Czesi są nam trochę bliżsi, bo są tuż obok naszej granicy. Każdy z nas jeździł na kolonię do Czech i oglądał czeskie bajki.
I oglądał czeskie bajki.
Okej, chciałem coś powiedzieć, ale to już by było za bardzo śmieszne i nie mógłbym Wam o tym powiedzieć. Chociaż powiem. Każdy z nas, jak był mały, podpijał czeskie piwo. Ja ojcu podbierałem Pilsnera.
<laughs> Mały.
Chyba najfajniejsze. Okej, dobra, koniec gadania. Jedziemy na strzelnicę. Czyli widzimy się za chwilę w Nietkowie na strzelnicy Dolina Żwirowa. Zapraszamy. Słuchajcie, dotarliśmy na Dolinę Żwirową do Nietkowa, na strzelnicę, na której w tym roku przeprowadzamy większość naszych testów. Mógłbym powiedzieć chyba raczej wszystkie, aczkolwiek będą jeszcze urządzenia, które nie będziemy przeprowadzać, nie będziemy testować na strzelnicy. Dziś zajmujemy się, jak dobrze wiecie, optyką marki FOMEI i dziś na przysłowiowy warsztat, w tym wypadku na karabin marki Tikka montuje lunetę, Maciek montuje lunetę 4,5 do 27, czyli powiększenie aż do 27 z obiektywem 50, luneta marki FOMEI. Jaka amunicja, Maciej?
Federal.
A coś...
Power Shock 180 grainów, czyli 11,7 grama w kalibrze 308.
Dokładnie. Słuchajcie, i właśnie to z tą amunicją w tym roku testujemy większość sprzętu. Począwszy
Ale nie tylko z tą, dlatego że jeszcze w GGG, tak, strzelamy.
Tak, mamy też GGG.
I być może będziemy również strzelać dzisiaj też z GGG, bo zmieniamy karabiny też, w sensie, bo w poprzednią lunetę Fomeja robiliśmy test tak na Strasserze, tam fajnie pasuje nam ta amunicja, ta Federala, a drugi karabin mamy Tikę.
Mhm. Robiliśmy na sztraserze. Mhm.
Jeszcze nie testowaliśmy w sumie tej amunicji na tej lufie, więc zobaczymy, jak to będzie.
Mhm.
Możliwe, że skorzystamy również z amunicji GGG.
Amunicję, słuchajcie, amunicję Federal i amunicję GGG udostępniła nam firma kaliber.pl. Bardzo dziękujemy, bo dzięki temu właśnie, tak jak powiedziałem na początku, możemy przeprowadzać dla Was testy urządzeń, strzelać montować na broń i strzelać, dlatego że mamy tej amunicji tak naprawdę tyle, ile potrzebujemy. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Mamy tak naprawdę wszystko to, co chcieliśmy Wam na tą chwilę powiedzieć.
Również będziemy korzystać też z tych tarcz, które jeszcze chciałem to powiedzieć, bo też pytają ludzie o to.
No,
W związku z tym, że 200-300 metrów nie zawsze widzimy strzały, co już się przekonaliśmy nieraz, strzelając głównie też w nocy.
dokładnie.
To będziemy korzystać z takiej tarczy, która w poprzednim odcinku była na 200 metrów.
Dokładnie.
Tak, te tarcze będziemy wieszać.
Starałeś się ją równo przykleić.
Tak, i będziemy korzystać z tych tarcz na 200 i 300 metrów z tej lunety strzelając, tak?
<laughs> Dobra, Maciek, czyli dziś przystrzelanie na 100 metrów standardowe?
Tak, ze sprawdzeniem od razu mniej więcej skupienia. Nie wiem, czy to będziemy pokazywać, zobaczymy, bo to będzie trochę tam czasu trwało, ale na pewno później pokażemy efekt na 100 metrów po przystrzeleniu broni, tak, później 200 metrów 3 strzały, 300 metrów 3 strzały, z wkręcaniem się powiedzmy tak mniej więcej balistycznym, jak nam pokaże kalkulator balistyczny też.
Mhm. Mhm. Po przystrzeleniu w porządku.
Zobaczymy też, przetestujemy, ile to jest ta 1 8 ósma MOA, czy to się zgadza i czy luneta też wraca z powrotem do punktu 0, tak?
Mhm. No to cóż, przyczepiamy tarczę. Przyczepiamy tarczę na setkę, na dwusetkę, na trzysetkę i idziemy działać. Tu będziemy musieli jednak zmienić też obiekt, ze względu na to, że na 100 i 200 metrów możemy strzelić z, mógłbym powiedzieć, z tego budynku pierwszego, który tam w tle za nami jest, tutaj bliżej nas. Jednak my jesteśmy na końcu tej strzelnicy i żeby oddać strzał na 300 metrów, będziemy musieli się przenieść do tego pierwszego budynku, tak? Czyli można powiedzieć, że będziecie widzieć nas w dwóch budynkach na tej strzelnicy. Mówimy o tym tak, żebyście też mieli świadomość, że niby zrobienie testu to tak, co to jest pójść na strzelnicę i strzelić, a żeby zrobić coś z tak jedną lunetą i pokazać Wam rzetelny test i pokazać wszystkie strzały, to nam schodzi tak naprawdę koło 7-8 godzin, ale nie skarżymy się. My lubimy to robić, bo cóż jest lepszego od...
No dziś mamy aurę piękną, tak?
Tak, cóż jest lepszego od przebywania na strzelnicy i strzelania z dobrego sprzętu.
Ogólnie ostatnio takie fajne.
Okej, mamy już tam pokazywane w tle, że mamy już kończyć, bo czas, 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 więc idziemy przyczepiać tarczę.
Tarcza na 100 metrów. Amunicja GGG.
Przetestowaliśmy, tak? Wcześniej
Przetestowaliśmy, sprawdziliśmy i karabin Tikka. Lecimy. FOMEI 100 metrów, 4,5 do ilu?
4,5, 27 razy 50.
27 razy 50. Vademecum myśliwego. I uśmiech standardowo. Dobra, ustawiamy kamerę i strzelamy. Szybkie 3 strzały, zobaczymy, jak to wygląda na 100 metrów. Potem idziemy na 200 metrów, montujemy tarczę, tam zrobimy tą tarczę naszą klejoną. No i co? No i 300 metrów jeszcze, nie? W porządku, no zobaczymy. Sam jestem ciekawy, jak ta luneta będzie zachowywała się już na Maćka Tice. Dobra, montujemy tutaj kamerę. Dziś strzelnica tętni życiem. Maciej, FOMEI 4, 5, 4,5, 27 razy 50. Tikka, karabin Tikka, amunicja GGG. Opowiadaj.
No co, wcześniej robiliśmy <laughs>
<laughs> Nie ma co opowiadać tak naprawdę.
teścik taki szybki, którego w sumie teraz nie pokażemy, albo tam za dużo było strzałów.
Aha.
Strzelaliśmy z Federala półpłaszczowego, z tego co w poprzednim odcinku było ze Strassera strzelane.
Aha.
Akurat tam pasuje, tutaj nie bardzo.
Aha. No każdy karabin lubi inną amunicję, tak?
Dlatego stąd tak,
Mój Strasser lubi i GGG, i lubi Federala, nie?
tak, tu w tym przypadku akurat jest bardziej wybredny, więc GGG. No trzy kulki, wiadomo, no to akurat ten karabin to mój osobisty karabin, więc wiem, co lubi, jak lubi.
Aha.
Wkręcałem się wcześniej, troszkę nam to przejechało prawo góra, ale to nie jest istotne. Kwestia jest, testujemy optykę, nie broń.
Wcale.
Kwestia jest powtarzalności, tak?
Dokładnie.
Czyli przy kręceniu, tak jak kręciłem, to tak szło.
Mhm.
Jeżeli chodzi, to jest luneta o dużych parametrach, w sensie 4,5 do 27, dużych powiększeniach, więc to jest dość istotne w tym przypadku. Bębny regulacyjne są zewnętrzne, blokowane, więc też powiedzmy potwierdzam, że to idzie tam tak jak idzie.
Jasne. Mhm.
No cóż, kalkulator balistyczny, kręcimy na 200, zobaczymy, mamy ładną, akurat teraz jest tak spokojnie, nie mamy wiatru żadnego i tak dalej, więc zobaczymy jak to pójdzie, wkręcimy się na 200, a później 300.
Tak, tak. Jest spokojnie, jeżeli chodzi o pogodę, bo jednak uczestników dzisiaj na strzelnicy, można powiedzieć, nie jesteśmy sami.
Tak.
Jest od groma. W międzyczasie my strzelamy, ale jeszcze mamy inne rozmowy z innymi uczestnikami. Wszyscy oglądają, sprawdzają, co to za marka i tak dalej, i tak dalej. A to po prostu marka FOMEI. Dobra, tarcza na 100 metrów, mamy zrobione zdjęcie.
Tak.
Zabieramy, idziemy, montujemy na 200, strzelamy.
Tak. Montujemy, opowiemy pewnie na 200, tak, i zamontujemy od razu tarczę na 300.
Tak. Dobra, Maciek, naklejamy. Ty najpierw naklejasz, czy ja najpierw piszę?
Tak. Nakleję najpierw, żebyś wiedział, gdzie pisać.
Dobra, naklejaj. Ok. W porządku.
Tyle wystarczy.
Mamy. No, jakie tam jest parametry? 4?
4,5 do 27 razy 50, 200 metrów.
200. No to co?
Ok, idziemy strzelać.
Idziemy, strzelajmy. Ustawiamy kamerę i od razu idziemy strzelać.
200 metrów, Maciek, jak? Opis?
No, prawidłowo, tak?
W celu.
Czyli pokręciliśmy tak, jak powinniśmy pokręcić, tak?
Prawidłowo, nie?
Czyli tą ilość to, co z kalkulatora balistycznego i z jakichś tam, powiedzmy, doświadczeń wcześniej, które mamy. No i jesteśmy w centrum. No.
No znamy tą strzelnicę.
Pierwszy strzał był ten, więc taka minimalna korekta była też, żeby to było bardziej w centrum.
No dobra, Maciek, zanim zmienimy tarczę, bo słuchajcie, to jest ta odległość maksymalna na tej strzelnicy 200 metrów, ale też to jest dla nas 300 metrów, dlatego że my zmienimy tu tarczę, założymy na 300 metrów i zmienimy punkt, 100 metrów się cofniemy.
100 metrów się cofniemy.
Będziecie zresztą widzieć, ale okej, Maciek, podsumuj proszę tak lunetę na dystansie 100 i 200 metrów. Twoje wrażenia, bo jednak musiałeś słupkami, wieżyczkami kręcić, tak, ustawiać sobie, przestawiać. Czy to wszystko chodzi tak jak trzeba? Jakie jest twoje odczucie? Bo odczucie twojego karabinu i celność widzę, że jest dobra, ale chciałbym to usłyszeć od ciebie.
No, nie wiem, co mam tu powiedzieć. No, jest w centrum.
<laughs> Jest w centrum, dobra.
Czyli pokręcone prawidłowo, poszła siatka celownicza względem powiedzmy balistyki, tak, i tak dalej, więc to jest wszystko okej. No.
Ja próbuję cały czas od niego wydobyć jeszcze jakieś informacje, żebyście mogli mieć tą recenzję jak najbardziej, ale myślę, że ta recenzja jest właśnie tu, tak? To
To jest prosty temat z tym liczeniem. No, najlepiej mieć taki obiekt jak tutaj w Nietkowie właśnie, żeby to praktycznie sprawdzić, bo same tabelki, numerki, cyferki, tak, nam nic nie do końca nam dadzą ten efekt taki, jakbyśmy chcieli.
dokładnie. Dobra. Maciek, jeszcze pamiątkowe zdjęcie z 200 metrów. Ja zbieram te zdjęcia, robię po to, żeby gdzieś je potem do czegoś wykorzystać. Mamy pach FOMEI 4,5 do 27, obiektyw 50, 200 metrów. Ściągamy to i przyklejamy tarczę na 300 metrów. Powiem Ci, bardzo fajne są te tarcze.
No, drogie.
Petarda. Ile jedna?
Nie pamiętam, ale chyba 3 kosztują 30 zł. Coś takiego.
3 tarcze, 30 zł zainwestowaliśmy teraz, nie? Markera masz?
Ty masz.
Nie, ja nie mam, oddałem Ci.
Ja mam. Ty piszesz.
Ja piszę. Dobra, to będę pisał. Ile tam jest? 4,5, nie?
4,5 do 27 razy 50 i 300 metrów, tak?
Dobra. Słuchajcie, ostatnia tarcza, 300 metrów, Maciej i jego Tikka, do tego amunicja GGG plus FOMEI 4,5 20 do 27 razy 50. Ostatnie wrażenia, podsumowujemy cały odcinek. Maciek.
A powiem tak, powtarzalność klików, bo wróciliśmy później jeszcze do dystansu 100 metrów, strzeliliśmy jeszcze 100 metrów, więc luneta wróciła, siatka celownicza wróciła do punktu 0.
No. Aha.
To jest bardzo istotne w takich lunetach. No tutaj efekt 300 metrów no jest jaki jest, mógłby być bardziej centralnie, ale miało nie wiać, a troszkę zaczęło wiać, więc ten efekt się troszkę zmienił.
No to tak czasami bywa.
Poza tym druga rzecz jest taka, że to tak też jest, że nie tylko elewacją, czyli tą górną bazą zmieniamy, tylko jeżeli chodzi o opad kuli, ale też czasem na niektórych strzelnicach są takie warunki, że trzeba też korygować właściwie gdziekolwiek nie pojedziemy. Tu sobie ustawię na 300, pojadę gdzie indziej, inne są warunki i też inaczej będzie to, na przykład z prawej strony by były strzały.
Dokładnie.
To jest bardzo fajne skupienie, powiedzmy w 6-7 cm, 6 cm powiedzmy na 300 metrach to jest bardzo dobre skupienie. Tutaj nie ma, strzelamy z GGG amunicji też, także nie robionej jakiejś wyskokowej, jak to mówimy, tylko z fabryki.
Dokładnie. Wyskokowy.
Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o optykę, tutaj mogę ją polecić.
Mógłbym...
Paralaksa chodzi płynnie, też wszystko nam się tam zgadzało. Tyle.
Tyle. Słońce ma się ku zachodowi. My też kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy, że byliście. Dzięki, Maciek, za świetnie wykonaną robotę. Dziękujemy marce FOMEI, że mogliśmy przetestować ich sprzęt i oczywiście w razie jakby coś polecamy się ponownie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszym, mógłbym powiedzieć, bohaterem była luneta 4,5 do 27 razy 50 z Hradec Králové od naszych południowych sąsiadów, czyli od Czechów. Cześć, do zobaczenia, Daszbur.